Cześć! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się zapięciu rowerowemu Kross K Z K czterysta S. Opowiem Wam o jego funkcjonalności, bezpieczeństwie oraz tym, co wyróżnia je na tle innych zapięć dostępnych na rynku. Zobaczycie również, jak łatwo można je używać w codziennych sytuacjach. Jeśli szukacie solidnego zabezpieczenia dla swojego roweru, to ten film jest dla Was. Zapraszam do oglądania. Zapięcie rowerowe K Z K czterysta S. Jazda na rowerze stanowi doskonały sposób spędzania wolnego czasu. W trakcie wypraw za miasto świetnie sprawdzi się solidnie wykonane zapięcie rowerowe K Z K czterysta S. Swoim wyglądem przypomina ono spiralę. Zapięcie pokryto tworzywem, które chroni przed różnego rodzaju zarysowaniami. Z kolei stalowe pierścienie o średnicy dwudziestu dwóch milimetrów mają za zadanie chronić wewnętrzna plecionkę. Taka konstrukcja zapewnia wysoki poziom bezpieczeństwa. Wymiary zapięcia rowerowego marki Kross. Model K Z K czterysta S ma sto centymetrów długości, a więc daje użytkownikowi możliwość zabezpieczenia jednośladu przed kradzieżą w dowolnym miejscu. Warto wspomnieć również o niewielkiej wadze tego elementu, która wynosi zaledwie jeden i cztery setne kilograma. W związku z tym prezentowane zapięcie rowerowe marki Kross można zabrać ze sobą na każdą wyprawę, ponieważ nie zajmuje ono zbyt wiele miejsca. Osłona przeciwkurzowa to również ogromna zaleta tego modelu. Bezpieczne kluczykowe zapięcia rowerowe. Zapięcie rowerowe K Z K czterysta S zostało wyposażone w automatyczny cylinder. Z kolei forma zabezpieczenia jest tu wysokiej jakości zamek otwierany przy pomocy klucza. Producent zapięcia rowerowego, czyli firma Kross, przydzieliła temu modelowi Note siedem, która ma odwzorowywać wysoka skuteczność oraz troskę producenta o zadowolenie klientów z dokonanego zakupu. Do zapięcia rowerowego dołączono w zestawie dwa kluczyki. Poziom zabezpieczenia siedmiu w skali Kross, wymiar tysiąc razy dwadzieścia pięć milimetrów, długość sto centymetrów, średnica dwadzieścia dwa milimetry, waga jeden i cztery setne kilograma, uchwyt niemateriał głowki stop. Cynku, obudowa z tworzywa sztucznego, rodzaj linka, informacje dodatkowe, dwa klucze w zestawie, automatyczny cylinder, osłona przeciwkurzowa. Kolor czarny, marka Kross. Podsumowując, zapięcie rowerowe Kross K Z K czterysta S to solidny wybór dla każdego rowerzysty, który ceni sobie bezpieczeństwo i wygodę. Dzięki swojej wytrzymałej konstrukcji oraz praktycznym rozwiązaniom zapewnia skuteczną ochronę przed kradzieżą. Niezależnie od tego, czy jeździsz na co dzień, czy wybierasz się na dłuższe trasy, to zapięcie z pewnością spełni Twoje oczekiwania. Pamiętaj, aby zawsze dbać o bezpieczeństwo swojego roweru, a Kross K Z K czterysta S może być Twoim niezawodnym partnerem w tej kwestii. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.